Na kanwie kupionego przeze mnie świetnego zestawu półtoraków późniejszych, no stwierdziłem, że fajnie by było zacząć taką serię o monetach Starej Polski, różnych nominałów. No, półtorak to zdecydowanie jest taka moneta, o której możemy powiedzieć, że mały, ale wariat, czyli zdecydowanie jedna, jedna z najpopularniejszych srebrnych monet, które w ogóle występują z okresu Polski Królewskiej. Zdecydowanie jedna z monet bardzo zróżnicowanych, a przy tym bardzo przyjemnych do zbierania, bo niedrogich i bardzo, bardzo dostępnych. W związku z tym zdecydowanie ma swoją bardzo dużą grupę miłośników. Półtorak monetą jest dość ciekawą, ponieważ jego bicie jako, jako nominału w Polsce zaczyna się za Zygmunta trzeciego, no i jest w, w pewną, w pewnym stopniu odpowiedzią na obfite kursowanie w Polsce groszy niemieckich, które w taryfikatorze z tysiąc sześćsetnego roku są właśnie po półtorej grosza polskiego wyliczone. No i tutaj mamy bezpośrednie nawiązanie do wizerunku groszy niemieckich, czyli jabłko z jedną dwudziestą czwartą, czyli z jedną dwudziestą czwartą talara. To jest nawiązanie do właśnie tych Apfelgroszenów, groszy, które od no, drugiej połowy, właściwie od końca bardziej szesnastego wieku już kursują po Niemczech i do Polski też się zapuszczają. Z drugiej strony tarcza czteropolowa, ale tylko na monetach późniejszych, bowiem pierwszym półtorakiem jest znany wielu osobom półtorak, który tutaj ma wyobrażenie orła wybity w Mennicy Bydgoskiej. No a później już przechodzi się do tej tarczy pięciopolowej ukoronowanej i wokół tytulatura królewska, a z drugiej strony napis moneta nowa Królestwa Polskiego. Oczywiście w odpowiednich skrótach, tak? Tutaj może złapmy sobie jakąś ładniejszą, ładniejszą sztukę. Tutaj o dwudziesty trzeci śliczny, e, ostry, e, z bardzo dobrze zachowanym rewer-, e, rewersem mamy monę, czyli moneta, no, nowa, reg, regni, Polonie, e, polo. E, tutaj oczywiście herb Sas, później herb Półkozic, e, na wcześniejszych monetach jeszcze herb Afdank. E, no, po bokach skrócona data dwa trzy oznacza tutaj oczywiście tysiąc sześćset dwudziesty trzeci rok. No i tutaj właśnie widać bardzo ładny, bardzo ładne wyobrażenie tego herbu pięciopolowego. Trójka, no, nawiązuje do nominału, który jest widziany w sposób taki jak na monetach trzykrajcerowych, które również były wyceniane na półtorej grosza, czyli trzy półgrosze, trzy krajcary.
Trzy krucierze, jak to mówi się, odnosząc to oczywiście do trzech krucierzówek, które też właśnie w podobnym okresie z-, y, są bite, ale no nie zyskują takiego miejsca w, y, takiego miejsca w kulturze i w mennictwie polskim, jakie y, przynależne jest półtorakowi, który no, jest bity za czasów głównie Zygmunta, ale zostaje i zakorzenia się jakoś. Syn Zygmunta, Jan Kazimierz, bije później swoje półtoraki w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, ale są to monety rzadkie. No, jest dość dostępny sześćdziesiąty drugi, ale prócz niego większość innych roczników to monety rzadkie. No i de facto po Janie Kazimierzu tylko na chwilę wraca do tego pomysłu August trzeci Sas, bijąc monetę notabene z pierwszym, z pierwszym polskim napisem na monecie, bo mamy tam napisane na półtoraku lipskim półtorak. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ to moneta ikoniczna, no ale również rzadka, ponieważ no, były to emisje dużo, dużo mniejsze niż emisje Zygmunta, bite jednak typowo handlowo, obficie, w ogromnych nakładach. W związku z tym takiego ślicznego półtoraka ostrego, jakiego tutaj widzicie, można kupić już za jakieś czterdzieści czterdzieści pięć złotych, tak? A zwykły obiegowy półtorak to kwestia raczej złotych piętnastu czy osiemnastu, a nawet czasem taniej, a nie złotych kilkudziesięciu. Sprawia to, że w połączeniu z obfitością roczników tych monet, bowiem bicie ich zaczyna się od roku tysiąc sześćset czternastego i do roku tysiąc sześćset siedemnastego są bite cięższe monety według starszej ordynacji. Później w osiemnastym roku już przechodzimy na stronę takich krążków, jakich tu widzimy, chociaż bitych jeszcze trochę inną metodą. Półtoraki tysiąc sześćset osiemnaście, tysiąc sześćset dziewiętnaście są jeszcze odmienne styli-, troszkę stylistycznie i troszkę technicznie od tych monet, a później mamy już od dwudziestego roku monety, które tutaj widzimy. One są bite aż do dwudziestego siódmego roku, z tym, że należy zaznaczyć, że od dwudziestego do dwudziestego siódmego rzadszy jest i dwudziesty, i dwudziesty siódmy jest sporo rzadszy, ale tylko proporcjonalnie, ponieważ nadal nie jest to jakaś bardzo rzadka moneta. Warto też naznaczyć, że wszystkie okoliczne praktycznie ziemie, które mają mocniejszy system monetarny, biją, biją te monety. Tutaj Prusy książęce, które biły półtoraka Jerzego Wilhelma. Zresztą na monetach, na monetach brandenburskich jest w ogóle półtorak wzorowany. Na monetach, na groszach, półtorakach to różnie się nazywa, raczej grosze powinno się mówić, bo to grosze niemieckie Jana Zygmunta. Oprócz tego były bite również półtoraki okupacyjne elbląskie przez najpierw Gustawa Adolfa, później przez Krystynę Wazę, no i w Rydze również bito półtoraki dla Inflant ryskie. Najpierw Gustaw Adolf po odzyskaniu Rygi w dwudziestym drugim roku zaczyna je bić. Później bije je też Krystyna w latach czterdziestych i bije je Karol jedenasty w latach sześćdziesiątych. Są to wszystko monety dużo rzadsze. Tak naprawdę no, z tego wszystkiego monety Zygmunta są najpopularniejsze, ponieważ nie da się ukryć, że są one po prostu monetą bitą typowo dla zaspokojenia potrzeby monety w handlu, no, która wynikała z niskiej czynności mennic koronnych w latach około tysiąc sześćsetego roku, bo prawda jest taka, że wówczas większość emisji została bardzo obniżona. Jeszcze nie mieliśmy tych nowych nominałów, które bardzo nam w pamięci utkwiły, bo trzeba sobie przypomnieć, że w dziewięćdziesiątych latach jeszcze emituje się mennica malborska, bardzo bogate emisje trojaków, a później już niestety te emisje w latach sześćsetnych, tysiąc sześćset powiedzmy dziesiątych są dużo mniejsze, tak? No i tutaj powstaje luka w monecie, którą trzeba wprowadzić do obiegu, a przy tym no, trzeba pamiętać, że proces bicia monety wówczas ma niebagatelne korzyści dla zarówno ludzi w to zaangażowanych, jak i dla samego władcy, który zarabia duże pieniądze na wprowadzaniu tego srebra do obiegu. W związku z tym Mennica Bydgoska bardzo prężnie podejmuje pracę w tym czternastym roku. Na początku półtoraki, chwilę później wchodzą w grę również orty. Należy jeszcze wspomnieć o tym, że w latach dwudziestych i dziewiętnastych jest też prężna emisja krakowska, czyli no, na początku trojaki, przypisuje się trzy krucieżówki, chociaż problem jest taki, że z tym przypisaniem do Krakowa nie jest to zbytnio pewne. W związku z tym ciężko jest, ciężko jest tutaj podejmować, podejmować jakieś jednoznaczne, jednoznaczne przypisania, ale no po prostu historycznie zostało to zrobione, ponieważ trojaki były krakowskie w pełni, no i uznano, że skoro mennica działa w Bydgoszczy i w Krakowie, to skoro mamy jedne monety charakterystyczne dla Bydgoszczy, no to drugie powinny być charakterystyczne dla Krakowa. Czy na pewno był to Kraków? No nie wiadomo, cały czas trwają na ten temat dywagacje. Ja czekam, aż ktoś zaprezentuje otwarcie dowód, który sprawi, że w którąś z tych wersji uwierzę, bądź którąś z tych wersji zdyskredytuję w swojej głowie. No i tutaj, jeśli chodzi o półtoraki, to one są tak naprawdę obok szelągów, obok trojaków, obok późnych szóstaków i ortów, ostoją nominałową, jeśli chodzi o handel za czasów Zygmunta trzeciego i są zdecydowanie monetą najpopularniejszą. Jeśli prześledzicie sobie historycznie, jakie skarby były znajdowane, no to okazuje się, że skarby z okresów Zygmunta trzeciego Wazy obfitują głównie właśnie w półtoraki. Czemu? Bo to była moneta handlowa. To była moneta, którą właśnie ktoś mógł zakopać w ziemi, a niekoniecznie ją ze sobą zabierać. Większe nominały jak talary, dukaty, orty ludzie ze sobą zabierali. A tutaj jednak mamy do czynienia z monetą, która ma pewną wartość, ale y, tylko w dużej grupie. No i wiele znalezisk, szczególnie na terytorium na przykład dzisiejszej Ukrainy, y, w te półtoraki obfituje. Ja oczywiście mam bogatą ofertę półtoraków, którą publikuję zarówno na grupie na Facebooku, jak i y, po którą można się do mnie zgłosić y, pod adresem e-mail widocznym w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za posłuchanie tej mojej drobnej opowieści o tym arcyciekawym nominale. Zapraszam Was również do zbierania go, ponieważ dostępna jest bardzo dobra literatura w postaci katalogu Adama Góreckiego i w postaci ukraińskiego katalogu, który napisał Walery Nieczytajło z kolegami, który też bardzo dobrze, dobrze do, do zbierania tych monet się nadaje. Bogactwo roczników, legend, odmian z pewnością sprawia, że jest tutaj na czym oko zawiesić i jest co robić. W związku z tym serdecznie Wam to polecam. Zapraszam oczywiście do mojej grupy handlowej na Facebooku, no i zapraszam Was do kontaktowania się ze mną pod mailem podanym w opisie. Będę wdzięczny za subskrypcje, komentarze i lajki, bo one bardzo zwiększają zasięgi. Dzięki wielkie, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!